Łukasz Molenda, dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie, a moim Państwa gościem jest dzisiaj Marcin Dąbrowski. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry Państwu.
No i mam problem z przedstawieniem Marcina Dąbrowskiego. Jeszcze SLD, już nie SLD, Inicjatywa Polska.
A 20 minut temu na antenie radia nie mieliśmy takiego problemu. Jest Sojusz Lewicy Demokratycznej, Inicjatywa Polska. Jedna jest partią, druga jest stowarzyszeniem.
No ale ta partia, to stowarzyszenie, Inicjatywa Polska, także jest w rejestracji jako partia polityczna.
No jest w rejestracji, to jest czas przyszły, jeszcze niedokonany. Jak się dokona, będziemy rozmawiali o wyborach.
No i co, zrezygnuje pan wówczas z SLD?
Będziemy... Nie, ja myślę, że będziemy wtedy rozmawiali o wyborach.
No tak, no ale co tu rozmawiać, jeżeli mamy dwie partie, trzeba się opowiedzieć, zostać w Stowarzyszeniu Inicjatywa Polska, czy stowarzyszenie zostanie rozwiązane wówczas, jak powstanie partia?
Myślę, że nie. Myślę, że będzie działało, ale to zobaczymy na zebraniu stowarzyszenia. Zapewne niedługo ono będzie w Warszawie. Natomiast, tak jak powiedziałem, jest to czas przyszły niedokonany i będziemy tu w Radomiu dyskutowali o tym, bo proszę pamiętać, że stowarzyszenie ma około 30 członków w Radomiu.
A istnieje w ogóle jeszcze SLD w Radomiu jako organizacja, bo parę tygodni temu duża awantura się przez media przetoczyła odnośnie uchwały Rady Wojewódzkiej, która rozwiązywała struktury w Radomiu.
Ale wcale nie była to uchwała, było to pismo. To było półtora miesiąca temu i to podnosiliśmy również i Radio Rekord, czy portal Co za dzień to podnosił. Myśmy się od tego jako zarząd w Radomiu odwołali, podnieśliśmy, że to pismo, które otrzymaliśmy, nie jest zgodne z uchwałą, ze statutem partii. Statut partii jest konstytucją, więc ci, którzy dzisiaj, czy wiele tygodni stawali po stronie praworządności w Polsce, stawali po stronie konstytucji, dzisiaj nie mogą tego statutu łamać, nawet wewnątrz partii. Dlatego zarząd pracuje i nie pozwolimy sobie na to, żeby te siły, znaczy powiedzmy sobie tak, że w każdej partii są różne podziały i one wychodzą najczęściej przed wyborami. I to akurat w SLD, te podziały, które akurat wynikły w SLD, miały na celu tą część demokratyczną, jakby pozbawienia wpływu, a pójście w stronę Prawa i Sprawiedliwości.
Mhm. To kto jest po stronie Prawa i Sprawiedliwości na lewicy? Kto jest tą częścią niedemokratyczną?
Mówimy o ile
Radomskim SLD oczywiście.
to są sprawy wewnątrzpartyjne i będziemy, i cały czas je dyskutujemy, cały czas od tego półtora miesiąca czekamy na decyzję zarządu krajowego, który opowie się, czy to pismo, które otrzymaliśmy, jest zgodne ze statutem, czy też nie. Przypomnę, że są też również dwa wnioski w sądzie partyjnym. Poczekajmy, zobaczymy.
Między innymi o chyba
Działanie na szkodę organizacji radomskiej.
przez kogo?
Przez To są sprawy wewnątrzpartyjne, będziemy rozmawiali o tym. Nie chcę tego poruszyć.
Nie przez szefa w ogóle SLD w kraju, pana Czarzastego?
Zasłońmy to kurtyną milczenia i proszę mi wybaczyć, ale w każdym możliwym znanym mi języku będę milczał. Tak jak powiedziałem, sprawy wewnątrzpartyjne, nie chcę ich wynosić na zewnątrz. To, co mogę powiedzieć, powiedziałem.
No już je troszeczkę panowie wynieśliście. No dobrze, Andrzej Halicki nie będzie dwójką w okręgu mazowieckim, to już wiemy. Ewa Kopacz będzie startowała z Poznania. Czy na liście do Parlamentu Europejskiego Koalicji Europejskiej znajdzie się ktoś z Lewicy, a tym bardziej ktoś z Radomia?
Nie wiem, czy znajdzie się ktoś z Radomia, to na pewno będzie dyskutowane i jest przedmiotem dyskusji w Warszawie. Natomiast przedstawiciel Lewicy na pewno będzie, tak jak w każdym z 13 okręgów wyborczych do Parlamentu Europejskiego, także i tu jest szykowany kandydat Lewicy.
I kto to mógłby być?
Mówi się szeroko o chociażby byłym wicemarszałku Sejmu Wenderlichu, czy nawet o pośle profesorze Iwińskim.
Mhm.
Ale mówię, to jest kwestia dyskusji koalicji, więc...
Czyli cały czas pozostajemy, proszę się nie obrazić, ale przy dinozaurach, jeśli chodzi o politykę europejską. Nie ma młodych działaczy, którzy chcieliby wystartować w tych wyborach?
Ale proszę pamiętać o jednej rzeczy, że struktura Unii Europejskiej to jest struktura na tyle poważna, że oczywiście możemy młodych żółtodziobów, młokosów wysyłać, ale nic nam to nie da. Dzisiaj walczymy tak naprawdę o dobrą pozycję Polski w Unii Europejskiej i o Unię Europejską, która będzie w Polsce. I to są rzeczy fundamentalne i oczywiście, o ile fantastyczny byłby powiew świeżości, bo geopolityka się zmienia, my się zmieniamy, środowisko się zmienia, a tak tu dzisiaj przy tym łamaniu pewnej praworządności, przy tym, kiedy Prawo i Sprawiedliwość doprowadza do tego, że ranga Polski na arenie międzynarodowej czy na arenie Unii Europejskiej gdzieś dołuje, potrzebujemy polityków już pewnych starych wyjadaczy, którzy wiedzą, czym się gra i jak się gra.
A myśli pan, że ci starzy wyjadacze będą w stanie dotrzeć do nowego już przecież młodszego wyborcy, z roku na rok młodszego wyborcy, z odpowiednim przekazem? Mamy tutaj Roberta Biedronia z Wiosny, mamy narodowców, mamy w końcu młodych polityków Platformy Obywatelskiej. Czy to nie jest tak, że po prostu oni w innym języku, jeśli chodzi o pokolenie, mówią do tych wyborców?
Proszę pamiętać, że do wyborów idzie szeroki wachlarz wyborców od 18 roku życia do wieku bardzo senioralnego i każdy znajdzie kogoś dla siebie. Ja uważam, że Leszek Miller, który startuje z Wielkopolski, szkoda, że nie z Mazowsza, jest świetnym kandydatem, który potrafi dotrzeć do każdego. No, to jest człowiek bardzo inteligentny, były premier zresztą z dużym dorobkiem, bo przecież wprowadzał Polskę do Unii Europejskiej. Także myślę, że tu nawet młode pokolenie Patrzy na premiera Millera i trzyma za niego kciuki.
No tak, jest gwiazdą social mediów. Premier Miller potrafi niejednokrotnie coś ciekawie skomentować. Zostawmy politykę wielką, przejdźmy do lokalnej. Katarzyna Kalinowska wiceprezydentem. A pan? Współpraca się nie układa z prezydentem Witkowskim?
Układa się bardzo dobrze. My na lewicy no, musimy być bliżej ludzi. To jest fundamentalne założenie osób o poglądach lewicowych. Za chwilę ruszymy z programem dla rodzin dysfunkcyjnych. Oczywiście tu rozmawialiśmy z panem prezydentem Witkowskim, z panem prezydentem Zawodnikiem, więc mamy pełne poparcie. Program bardzo, myślę, że słuszny i bardzo lewicowy. Będziemy próbowali nauczyć młode dziewczyny, które gdzieś tam pochodzą z rodzin dysfunkcyjnych, nauki sprawnego, szybkiego, ale zdrowego gotowania. Z czego to wynika? Wynika to z tego, że nasi współpracownicy, którzy pracują w ośrodku pomocy społecznej, bardzo często odwiedzając rodziny, dziewczyny, które mają młode dzieciaki, karmią chemią, czy to chipsy, czy to zupki chińskie. Na pytanie, dlaczego w taki sposób karmicie, no odpowiadają wprost, no my nie potrafimy gotować. Więc stwierdziliśmy, że co nam szkodzi spróbować, zróbmy program pilotażowy i myślę, że to się sprawdzi, bo jest bardzo duże zainteresowanie w tej chwili. W tej chwili MOPS prowadzi rekrutację. Zgłosiły się same dziewczyny, co się bardzo rzadko zdarza, jeżeli chodzi o tego typu programy. I myślę, że w granicach połowy kwietnia już będziemy mogli rozpocząć realizację tego programu.
Czyli współpraca merytoryczna, można powiedzieć, kwitnie. Pani Kalinowska będzie wiceprezydentem miasta, a pan będzie robił programy profilaktyczne, czy tam społeczne.
Każdy jest na tym stanowisku, do którego się świetnie nadaje. O mnie mówią, że jestem świetnym hetmanem polowym, więc działam w polu.
Mhm. No to zapytam jeszcze o kwestie niewątpliwie lewicowe. Warszawska deklaracja LGBT+. Ten plus <laughs> jest dosyć zabawnie tutaj użyty. Podzieliła Polaków, wprowadziła zamęt w samej koalicji europejskiej. Paweł Rabiej wyskoczył z adopcją dzieci przez homoseksualistów. Czy jest pan zwolennikiem tej karty i adopcji dzieci przez homoseksualistów? Czy chciałby pan to wprowadzać w Radomiu?
Powiedzmy tak, że program tolerancyjny, bo tego dotyczy karta LGBT+, nie powinien zastraszać. To, że został wykorzystany w walce politycznej,
To też nie dziwi, bo jest okres wyborczy.
to też nie dziwi. Mamy okres wyborczy, rok wyborczy tak naprawdę, więc każde potknięcie, w cudzysłowie, każde potknięcie będzie wykorzystywane przez jedną czy przez drugą stronę sił politycznych. Natomiast jeżeli, proszę pamiętać z historii chociażby, że Polska, czy Rzeczpospolita Polska była wówczas silna, kiedy była państwem tolerancyjnym. I dzisiaj, kiedy o narodowości, tak, ale zaczynamy od pewnej tolerancji w środowiskach nam najbliższych.
Tu chodziło o narodowości, a nie o orientację seksualną.
No nie można powiedzieć, że stygmatyzować pewnych osób o pewnych orientacjach seksualnych. Ja jestem jak najbardziej daleki od tego. Natomiast ta karta LGBT+ ma też inny podtekst i też również poruszany nie tylko już przez Prawo i Sprawiedliwość, ale również przez środowiska Kościoła katolickiego, czyli stygmatyzację, mówienie o seksualizacji dzieci. Jest to wręcz nieprawdą. W nawiązaniu nawet chociażby do tej konferencji episkopatu, która pokazała ponoć wielki raport o pedofilii w Kościele, który jest jedną chyba wielką bzdurą, bo nawet specjaliści mówią, że te dane są w ogóle zaniżone. I dochodzimy do tego, że uczymy nie tylko tolerancji, ale także uczymy dzieci zwracania uwagi na
Ale jak pan to połączył? Bo powiem szczerze, nie wiem, do czego pan zmierza.
różnego rodzaju zboczenia, na które są narażone.
Zaczęliśmy od LGBT+, a kończymy na konferencji Episkopatu Polski. Nie rozumiem.
A
Jaki jest związek jednego z drugim?
samo życie, które pokazuje, że powinniśmy być coraz bardziej tolerancyjni, bo żyjemy obok siebie.
Znaczy mamy być tolerancyjni dla pedofilii w kościele?
Natomiast
No bo trochę tak to zabrzmiało.
nie, no to pan redaktor na pewno źle zrozumiał, albo pan redaktor z samego poniedziałku przyjeżdża i tak próbuje uszczypnąć gdziekolwiek.
Dlatego dopytuję. Jak zawsze.
Nie, nie, nie ma żadnej tolerancji dla zboczeńców, pedofilów i przestępców i nieważne, czy oni są w kościele katolickim, czy
Mhm. A jest pan zwolennikiem adopcji dzieci przez homoseksualistów?
w każdym innym środowisku. Proszę pamiętać o tym, że to jest zawsze przestępstwo. Natomiast w nawiązaniu do tego pytania, które pan powiedział, nie mam w tej chwili zdania na ten temat, dlatego że społeczeństwo dorasta do pewnych rzeczy. My też próbowaliśmy 2 lata temu wprowadzić program profilaktyki prozdrowotnej, który gdzieś utknął w urzędzie miejskim. Będziemy go odkopywali. Ten program profilaktyki miał nauczyć młodych ludzi, oczywiście w założeniach, że to są jakby zajęcia dobrowolne, przeciwdziałania ciążom wśród nastolatek, chorób przenoszonych drogą płciową, czy też przestępstwom na tle seksualnym. I ja wiem, że wówczas, te 2 lata temu, również w środowiskach radomskich był duży znak zapytania, czy nie idziemy za bardzo do przodu, ale przecież Łódź prowadzi taki program od 8 lat i on się świetnie sprawdza i zadowoleni są przede wszystkim uczniowie, a przede wszystkim rodzice, bo trudno się rozmawia o tego typu rzeczach w warstwie rodzinnej. To nasze pokolenie i pokolenie starsze nie było tego nauczone. Natomiast na szczęście sama młodzież przyznaje, że potrzebują tej wiedzy, pewnej wiedzy, a nie tylko pobieranej z internetu, który w tym wypadku akurat więcej korzyści nie przynosi niż przynosi.
Mhm. I na koniec o akcji z Marią Keles-Krauzową chciałbym porozmawiać.
No to już niedługo, 1 kwietnia, niby w prima aprilis, ale to bardzo, bardzo poważna, poważna akcja.
Mhm. I nie jest to prima aprilis, tak? Mówiliśmy już o grze miejskiej, więc o niej nie rozmawiajmy, ale powiedzmy trochę o części teoretycznej, bo o niej jeszcze do tej pory było dosyć cicho.
1 kwietnia od godziny prawdopodobnie 11 zapraszamy do elektrowni. Będziemy chcieli pokazać, że przez pryzmat osoby Marii Keles-Kraus, że w każdym wieku, zwłaszcza kobiety, mogą świetnie zacząć funkcjonować, czy to w życiu politycznym, czy społecznym, czy biznesowym. Będziemy mieli gości i nie tylko znane nazwiska z Radomia, ale też i z Polski.
A jak to zwłaszcza kobiety? Ja już tutaj chciałem oburzyć. Co to za dyskryminacja, panie przewodniczący?
To nie jest dyskryminacja. Mówimy o pierwszej przewodniczącej Rady Miejskiej w Polsce, prawdopodobnie w Europie, jaką w 1919 roku objęła tą funkcję Maria Keles-Kraus i przez pryzmat właśnie jej osoby chcemy zachęcić kobiety do aktywności w każdym wieku.
I tu stawiamy kropkę, bo nasz czas się skończył. Dziękuję bardzo. Moim Państwa gościem był Marcin Dąbrowski, Inicjatywa Polska, Sojusz Lewicy Demokratycznej, Łukasz Molenda.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia i usłyszenia.